Sportowe emocje, rywalizacja i integracja. Tak w skrócie można podsumować XIX. Zimowe Igrzyska Wsi w Bratianie. W tegorocznej edycji uczestniczyło 14 drużyn z całej gminy.
Bardzo się cieszymy, chcemy też właśnie, żeby zaszczepić tą miłość do sportu wśród dzieci. Dlatego w naszej drużynie jest bardzo dużo dzieci i młodzieży z naszej wsi.
Ja jako mała dziewczynka brałam udział w tym, pamiętam, w turniejach rodzinnych i z roku na rok cały czas jestem tu obecna.
Wśród konkurencji nie brakowało zarówno tych wymagających siły i zręczności, jak podnoszenie odważnika czy tenis stołowy, jak i tych z nutką humoru, na przykład rzut beretem.
Takie wydarzenia są dla nas idealną okazją do integracji z mieszkańcami naszego sołectwa, ale również z mieszkańcami gminy Nowe Miasto Lubawskie.
Z roku na rok naprawdę coraz więcej mamy tych uczestników, coraz więcej osób chętnych, reprezentacje kupują sobie koszulki, zakładają kluby kibica, także widzimy, że jest to potrzebne.
Dużą popularnością cieszył się trójbój samorządowy oraz turnieje rodzinne i seniorów.
Dla zabawy, dla wspólnego spędzania czasu. Jestem dzisiaj tu osobiście z całą moją rodziną, więc to jest taka jakby odskocznia nawet od tego, co robi się na co dzień.
To bardzo cieszy i optymistycznie, że jednak ten sport, duch sportu cały czas jest wśród mieszkańców i taka potrzeba integracji i wspólnej rywalizacji.
Najlepsi będą reprezentowali gminę w Mikołajkach na wojewódzkich igrzyskach samorządowych.
Jesteśmy silną reprezentacją. W przeszłości co najmniej kilka razy zdobywaliśmy tytuł mistrza województwa. Ostatnio tak się stało w Byszwałdzie.
Tegoroczna rywalizacja była zacięta, a najlepsi okazali się zawodnicy z Gwiździn i Tylic, którzy ex aequo zajęli pierwsze miejsce. Ostatecznie o zwycięstwie Gwiździn zadecydowała większa liczba wygranych konkurencji. Na trzecim miejscu uplasowało się Pacułtowo.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.